Cześć Wam, ósmy czerwiec, poniedziałek, ósma piętnaście. Właśnie zawiozłem Marcelinę na rehabilitację. Jadę teraz po bloczki, bo przywożą nam biuro. Zamówiliśmy takie biuro, taki punkt sprzedażowy, gdzie będziemy przyjmować sobie klientów przy dobrym punkcie, przy siódemce w Elblągu. Jestem ubrany w dresy, ponieważ dzisiaj będę część rzeczy sam wykonywał, czyli tam, nie wiem, przyczepiał ten kontener, żeby go zrzucić, muszę go potem postawić koparką i tak dalej i tak dalej. Więc jadę teraz po bloczki. W międzyczasie zadzwonił klient po szybę do Lowola. Okazało się, że mu pękła już druga w ciągu, druga w ciągu yy, dwóch miesięcy chyba. Przypadek, ale akurat mamy, więc fajnie, że ten, że do nas zadzwonił. Tam za chwilę będziecie widzieć, jak wygląda nasz nowy pawilon, punkt handlowy. Przyjechałem właśnie po te bloczki, ponieważ na nich będzie posadowiony ten pawilon taki handlowy, punkt sprzedażowy. A mi zostało trochę z mojego placu, gdzie trzymam te magazyny, więc zabieram to i jadę do nas tam na ten plac, gdzie mamy koparki i traktorki. No i przyjechał, słuchajcie, to jest nasz nowy punkt, biuro sprzedażowe, które będzie stało przy koparkach. Wzięliśmy w kolorem żółtym, tak żeby się, żeby nawiązywało do koparek, które sprzedajemy. Chcieliśmy wyłożyć bloczkami. Jest w miarę wypoziomowane.
Stoi z bólem. Wydaje się, że stoi krzywo w ogóle, ale on nie stoi krzywo. Łapa mi się trzęsie lekko, bo mi sobie ten, zmęczyło mi się ręce lekko, dlatego mi się trochę trzęsie. No ja nie, ja uważam, że słuchaj, Radek, że, że ten, że nie jest źle. dwadzieścia jeden metrów kwadratowych biura. Cześć, jesteśmy w Elbląskim Parku Technologicznym, gdzie zaraz spotkam się ze swoim zespołem yy, z naszej spółki non-profit Mind-up Tech. Yy, Spotykamy się co tydzień, aby planować kolejne zadania, aby planować nasze cele, jakie mamy zrobić i aby zacząć działać w taki sposób, jaki byśmy tego oczekiwali. W tej chwili jestem pierwszy, na szesnastą mają przyjść wszyscy. Ja będę was, ja będę postarał się Wam pokazać dokładnie, jak to wygląda, jeśli chodzi o taką codzienność, która, z którą ja się mierzę albo którą mam, jeśli chodzi o moje życie takie zawodowe, no też prywatne, bo wielokrotnie Wam pokazywałem, jak, jak co się dzieje u mnie w domu, co się dzieje poza domem, więc będę się starał za każdym razem pokazywać Wam, co robię, jak robię, a po co to robię. Uważam, że warto się dzielić z osobami, które są zainteresowane i chcą poznać, na czym polega bycie przedsiębiorcą. Ja jestem przedsiębiorcą od, od zawsze. Od, nawet w szkole średniej pierwszy biznes założy, założyłem w Krynicy Morskiej. To był sklepik z zabawkami, dmuchańcami, z napojami i lodami. A obecnie prowadzę trzy firmy i jestem z tego zadowolony. Potrafię to pogodzić z życiem osobistym.